Witamy Cię w podcaście Rozmowy na długiej przerwie. Nasz podcast to przestrzeń, gdzie licealiści stojący na progu dorosłości opowiadają o tym, co dla nich ważne, o tym, co ich inspiruje i motywuje. Chcemy rozmawiać z naszymi uczniami, bo to oni są głosem młodego pokolenia i przyszłością, a my pragniemy towarzyszyć im w drodze ku najważniejszym odpowiedziom. Jeśli interesują Cię tematy rozwoju osobistego, coachingu i psychologii, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału po więcej jakościowych treści. Zapraszamy również do odwiedzenia strony naszego liceum Szkoła Liderów w Warszawie. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w kolejnej odsłonie naszego podcastu Rozmowy na długiej przerwie. Tym razem skupimy się na temacie przekonań. To jest taki temat dość żywy, ponieważ i w psychologii, i w coachingu, i generalnie w rozwoju osobistym coraz częściej podejmuje się temat przekonań i tego, jak ogromne znaczenie ma ono na wpływ i na ludzi, jaki ma w ogóle wpływ na życie każdego z nas. Mam dzisiaj tutaj ze sobą bardzo ciekawą osobę, z którą będę na ten temat dyskutować. Uczennicę Hanię, która zawsze bardzo żywo udziela się na zajęciach, więc tym razem również myślę, że będzie miała wiele na ten temat do powiedzenia. Tak więc zacznijmy, Haniu, od Twojej definicji przekonania. Czym według Ciebie jest przekonanie?
No dla mnie przekonanie to jest generalnie opinia własna. No, nie można z tym dyskutować, można to zmienić, nie można z tym dyskutować, no bo to jest w jakimś sensie prawdziwe, bo nasze, tak?
Mhm. Tak, nie można z tym dyskutować, bo to jest kogoś, nie możemy jakby negować danych przekonań, ale wiemy, że przekonania mogą być wzmacniające albo te, które nas wręcz przeciwnie, nie wzmacniają, tylko biorą na dół, prawda? Tak więc warto zastanowić się nad tym, skąd pochodzą przekonania i czy środowisko, z jakiego dane przekonanie pochodzi, właśnie było dla nas wzmacniające. Takie miejsca, które przychodzą mi na myśl, kiedy myślę o źródle przekonań, to na pewno jest, prawda, dom rodzinny, generalnie dzieciństwo, sposób wychowania, oczywiście też kraj i kultura, w jakim się wychowaliśmy, ale to takie, co bliżej nas, to właśnie pierwsze doświadczenia w szkole, pierwsze doświadczenia miłosne. Tak więc to są takie źródła tych przekonań.
Jak myślisz, Haniu, które z tych źródeł jest najważniejsze i jakbyś coś dodała jeszcze o tym Twoim pomyśle?
Myślę, że najważniejszy, znaczy powiedzmy sobie szczerze, najważniejszy okres w kształtowaniu osoby jest to dzieciństwo mniej więcej do 12 roku życia, bym powiedziała. I w tym okresie najważniejszą rolę tak naprawdę pełni szkoła i dom. I duch, w jakim jest wychowywane dziecko w obu miejscach, tak? Ważne też, żeby to było spójne, a nie rozbieżne, bo dziecko wtedy nie wie, co robić po prostu.
Jasne. Czyli według Ciebie to właśnie ten dom, czyli rodzice bądź osoby, które wychowują dziecko i szkoła, to są te miejsca, gdzie tworzy się taki, nazwijmy to stempel, który już później można oczywiście utrzymać, o ile były to pozytywne doświadczenia, lub miejmy nadzieję zmienić, jeżeli przekonania nie były wspierające. Ja tutaj ewidentnie zgodzę się z Hanią, że z mojego punktu widzenia również dom i opiekunowie, jak również też szkoła na pewno, ale dla mnie jednak ten dom najbardziej. To właśnie było takie miejsce, gdzie wytwarzały się przekonania moje na temat świata i moje na mój własny temat, prawda? Bo to są zupełnie inne przekonania. Możemy mieć przekonania na temat świata, na przykład, że świat jest przyjemnym światem i miejscem, gdzie dzieją się fajne rzeczy, albo mieć przekonanie, że jest niebezpiecznym miejscem, którego musimy się bać. Więc tutaj jak najbardziej przekonania dotyczą nas samych, ale również świata, który nas otacza. I tutaj właśnie, Haniu, warto o tym wspomnieć, prawda, że człowiek, dziecko, które rodzi się, przychodzi na ten świat, on jest praktycznie taką czystą kartą, tabula rasą. I co masz do powiedzenia na ten temat? Co się dzieje potem?
No, tak naprawdę nawet moglibyśmy wziąć bliźniaki, no nie? Takie same, jednojajeczne i w ogóle, ale przenieść je w dwa różne zakątki świata i te dzieci będą wychowywane w różnych przekonaniach, w różnej religii na przykład, czy w różnych innych przekonaniach, <laughs> nie przekonaniach, tylko sytuacjach, bo jedno dziecko może mieć na przykład kochający dom, drugie niekoniecznie i tak dalej. Tak naprawdę od rodziców w większości zależy, jak zapiszą tą czystą kartę, o której pani wspomniała. Czy na tej tablicy pojawią się wzory matematyczne, czy eseje z polskiego na przykład. Cokolwiek. Rodzice, ale też nauczyciele w podstawówce, w przedszkolu są takimi osobami, które podchodzą do tej tablicy i zapisują coś. I może to być marker niezmywalny, a może to być kreda.
No, fajne, kreatywne podsumowanie tematu. A no właśnie, z tym markerem. Jeżeli jest to marker niezmywalny, no właśnie, co zrobić z przekonaniem, które w nas jest, które nie jest wzmacniające? Bo prawda, mówiłaś tutaj właśnie o przykładzie, gdzie przykładowo mamy bliźniaczki, które są rozdzielone i jednak wychowały się w zupełnie innych okolicznościach, w innych domach, inni opiekunowie mieli nad nimi pieczę. I właśnie przykładowo <laughs> u jednej z bliźniaczek bardzo pozytywne przekonania zostały wzmocnione, tak? Właśnie, że jest warta wszystkiego, że świat stoi przed nią otworem, że świat jest przyjaznym miejscem, jak również, że generalnie jej wartość jest bardzo wysoka. Więc ona tak zna swoje granice i idzie przez świat taka bardzo otwarta. No i teraz co zrobić, jeżeli przekonania, które zostały nam wpojone i zapisane na tej tablicy, jednak są negatywne, czasami wręcz destrukcyjne. Jaki masz, Haniu, tutaj pomysł, jak możemy zmienić te przekonania?
Generalnie myślę, że to już jest po części wpływ w dalszym życiu, czyli jakby już w wieku załóżmy 15-16 lat stają się dzieciaki bardziej świadome, część nawet jeszcze bardziej świadomych. Czasem są ludzie, którzy w wieku 30 lat dopiero rozumieją, co się wokół nich dzieje i jakie rzeczy źle robili, a które dobrze i jakie mieli przekonania. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli chodzi o zmianę przekonań, to zmiany przekonań nie da się inaczej, znaczy przekonań nie da się inaczej zmienić niż tak naprawdę uświadomienia sobie, że jakieś przekonanie może być dla nas destrukcyjne, tak? Czyli tak jakby możemy sobie przez całe życie powtarzać, że jesteśmy do niczego i tak naprawdę nic z tym nie zrobić. A możemy pomyśleć, że jesteśmy do niczego, więc fajnie by było, gdyby to, że jesteśmy do niczego, zmieniło się na to, że jesteśmy jednak czegoś warci w swoich oczach. Tak? Więc no to już jest, bardzo dużo zależy od osoby właśnie, nie?
Tak, czasami jest tak, że człowiek mówi sobie wiem, że nie wiem, a czasami jest tak, że człowiek mówi sobie nie wiem, że nie wiem. I ta sytuacja wiem, że nie wiem, to jest taka właśnie otwartość na zmianę perspektywy generalnie w życiu, ale jeżeli człowiek ma podejście, że nawet on nie wie, że nie wie, no to wtedy niestety szansa na zmianę spostrzegania rzeczywistości, co za tym by też szło dalej, właśnie zmiana pewnych przekonań jest już trudne. Tak więc bardzo, Haniu, fajnie powiedziałaś, że tym pierwszym krokiem jest w ogóle uświadomienie sobie w ogóle, że przekonania istnieją. Drugie, skąd się wzięło dane przekonanie, które jest dla nas ograniczające, które nas hamuje przed rozwojem. I już ta świadomość pozwala na to, że będziemy dalej grzebać, jak sobie z tym poradzić. I pewnie przejdziemy przez jakiś proces takiej, powiedzmy, mini żałoby, prawda, że jednak dopiero w wieku, powiedzmy, nie wiem, 25 lat, czy tam w przypadku na przykład tutaj Twoim, Haniu, w wieku 17 lat, no dopiero odkryłam to przekonanie, a mogłam wcześniej. No ale życie jest takie, że ono cały czas toczy się swoim torem i tak naprawdę wiele przekonań, które na ten moment wydaje nam się, że jest w porządku, może okazać się, że tak naprawdę za 5-10 lat będziemy jednak chcieli będziemy chcieli dalej transformować te swoje przekonania. I tutaj też warto jeszcze wspomnieć o ścieżkach neuronowych, jeżeli mówimy o zmianie przekonań, o tym, że nasz mózg jest na tyle plastyczny, że możemy zmienić to, w jakim kierunku, tak mówiąc bardzo kolokwialnie, w jakim kierunku nasze myśli udeptują ścieżki w naszym mózgu. Tak więc jak najbardziej ta zmiana jest możliwa z punktu widzenia i biologii mózgu, i podwyższenia własnej świadomości.
To, co też chciałam powiedzieć, to to, że czasem przekonania zmieniają się w bardzo delikatny sposób. Na zasadzie, że sami sobie to uświadomimy, albo po prostu ktoś powie nam bardzo delikatnie, że coś jest jednak nie tak i że te nasze przekonania mogą nas niszczyć. Czasem jednak jest trochę gorzej. I czasem po prostu trzeba dostać przysłowiowego kopa od życia, żeby jednak zauważyć, że hej, coś jest nie tak. Tak samo, no nie tylko kopa od życia, ale też kopa od danej osoby. To też jakby to jest po prostu, to jest bardziej drastyczne. Ale czasem nawet pomaga nawet bardziej niż zmienianie wszystkiego tak jakby samemu, powoli, bez konkretnej świadomości tego, co się robi. I czasem też warto pójść po prostu o zmianę przekonań i tego, że widzimy, że coś się dzieje nie tak z nami. Można też po prostu iść na terapię. Terapia nie jest tylko dla osób, które są chore psychicznie. Terapia jest po to, żeby poukładać część rzeczy po prostu.
Tak, to jest, myślę, bardzo ważny głos, właśnie żebyśmy przestali uważać terapię za coś, co miałoby stygmatyzować w jakikolwiek sposób, ponieważ w tym momencie tak naprawdę jest to bardzo rozpowszechniona forma pomocy po prostu.
No dobrze. Tak jeszcze wracając stricte do tych przekonań, myślę sobie, że tu też właśnie warto dodać, że często nasze pierwsze doświadczenie w danym temacie, no niestety często negatywne, powoduje, że my myślimy, że o, tak właśnie działa świat. Przykładowo, pierwsza praca, która na przykład okaże się ciężką pracą, pracą w takich warunkach no, nieprzyjaznych, na przykład z szefem, który nie jest osobą sympatyczną, albo zespół, na przykład gdzie jest sama tylko rywalizacja, to może spowodować, że nam się będzie wydawać, że każda praca taka jest. Albo na przykład pierwszej miłości, tak? Jakieś pierwsze takie romantyczne sytuacje w życiu i na przykład trafimy na osobę, która nas zawiedzie, która nas w jakiś sposób zdradzi, albo ma pewien określony charakter i my tak głęboko to przeżywamy, na przykład to rozstanie, że nam się wydaje, że każda kolejna osoba taka będzie, bo właśnie taki po prostu jest świat. I jakbyś Ty, Haniu, zapytała mnie o to, dla mnie jest w ogóle przekonanie, jaka jest moja definicja w moim słowniku, to ja bym powiedziała, że właśnie taką postawą, takim myśleniem, że no taki właśnie jest świat. A świat jest różny. O to chodzi właśnie, że są prace, gdzie są fajne zespoły i nie ma rywalizacji, są takie, gdzie jest bardzo dużo rywalizacji. Są związki, gdzie jest dużo miłości i są związki, gdzie jest dużo przykrych sytuacji. I świat jest właśnie różny. I tak naprawdę wchodząc bardzo głęboko jakby i wierząc bardzo głęboko w jedno przekonanie, ciężko jest nam otworzyć się na ten cały wachlarz, który świat ma nam do zaoferowania.
Znaczy, tutaj też pragnę zauważyć, że generalnie ludzie, nie wiem, nie znam nikogo innego spoza Polski, zacznijmy od tego. Generalnie ludzie, z którymi się spotykam, mają to do siebie, że myślę, że to jest generalnie natura człowieka, że przekonania szybciej kształtują rzeczy negatywne niż pozytywne. Że znacznie trudniej jest zmienić przekonanie, utworzyć przekonanie w ogóle pozytywne na jakiś temat, niż na negatywne. Dla przykładu, ja trenując karate przez wiele lat, bardzo szybko wyrobiłam sobie przekonanie, że biała szarfa, którą dostaję do zapięcia na pas, kiedy wychodzę na matę, na zawody, jest dla mnie pechem, bo wtedy częściej przegrywam.
To było bardzo szybkie, a żeby wyrobić sobie przekonanie, że czerwona szarfa przynosi mi szczęście, musiałam przelecieć ileś zawodów, ileś godzin na tych zawodach, żeby dojść do wniosku, że hej, częściej wygrywam, jak mam czerwoną, niż jak mam białą. No, to jest takie coś, na przykład tak jak pani mówiła o tej pracy, no nie? Że szybko możemy sobie wyrobić przekonanie o tym, że jakaś praca jest okropna i potem wyjdziemy z tym przekonaniem w świat, myśląc, że o matko, znowu ta firma, znowu jestem w dziale HR, znowu będą jacyś okropni ludzie. A tak nie musi być. Tylko my w momencie, w którym podchodzimy z takim przekonaniem do czegoś, no to jednak w jakimś sensie to się staje. Tak samo mój tata wielokrotnie <laughs> opowiadał mi taką historię właśnie na temat przekonań, że jedzie facet po pustyni. Myśli sobie, no na pewno zaraz mi się skończy ten. Zaraz mi się coś zepsuje. Nie ma tutaj żadnej stacji, nie mogę nic kupić. W najbliższym mechaniku też pewnie będą chcieli mnie od razu obrabić i w ogóle. No i facet jedzie, jedzie. Rzeczywiście coś się psuje. Wjeżdża po jakimś czasie dalszego jechania wjeżdża do mechanika, a mechanik uśmiechnięty, miły, wszystko super, pyta się, jak mogę szanownemu panu pomóc? Facet mówi, a weź się wypchaj, na pewno mnie okradniesz. No to tak naprawdę my jesteśmy panami naszego losu. Zależy od nas, jak podejdziemy do danej sytuacji. Po prostu i tyle.
Jasne. I myślę właśnie, że to podsumowanie, że jesteśmy panami swojego losu, a co za tym idzie, jesteśmy panami swoich przekonań, jest bardzo trafne, bo to nie może być tak, że to nami rządzą przekonania, tylko to my powinniśmy rządzić naszymi przekonaniami. I jest to trudna sztuka, myślę, że jedna z trudniejszych w życiu, ale ten, kto opanuje tą sztukę, czyli uświadomi sobie swoje przekonania i powie sobie, że to ja jestem panem moich przekonań i mogę je zmienić, to jest ktoś, kto tak naprawdę ma wielkie zasoby, żeby osiągnąć w życiu to, czego pragnie. Super. W takim razie będziemy powolutku już kończyć. Haniu, taka jedna rzecz, jakbyś miała dać taką radę dla osób w Twoim wieku, dla młodzieży, co zrobić, żeby Zmienić przekonanie, które nie jest dla nas wzmacniające, na takie, które jest wzmacniające.
Znaczy, powiedziałabym, że no, ponieważ tak naprawdę jesteśmy jeszcze dziećmi, nastolatkami, no to samodzielnie bardzo trudno jest zmienić dane przekonanie, tak? Dlatego dla mnie przynajmniej nie tylko, może nie najprostszym, ale najlepszym rozwiązaniem jest, jeżeli się nie chce rozmawiać z rodzicami o tym, jest po prostu pójść na terapię. Bo terapeuta czy terapeutka, ich rolą jest nie ocenić, a pokazać, że coś się robi tak albo nie tak. I oni są przeszkolonymi ludźmi, którzy pomogą w danej sytuacji. Zawsze można po prostu stwierdzić, że dany terapeuta mi nie odpowiada i iść dalej. Tak samo rozmawiać nawet ze znajomymi, po prostu pytać się o ich nawet opinię i uświadamiać sobie, że może jednak moja nie jest najlepsza. Czasem po prostu wystarczy tą opinię przekuć na to, żeby pomyśleć sobie, jeżeli naprawdę się myśli, że jest się okropnym, do niczego się nie nadajesz, to wystarczy po prostu powiedzieć sobie, skoro teraz się do niczego nie nadaję, to jak będę pracował, to zacznę się do czegoś nadawać.
Tutaj troszeczkę muszę ten front zmienić, ponieważ ja uważam, że nie ma takiej sytuacji, gdzie ktoś może stwierdzić z pełną taką pewnością, że teraz się do niczego nie nadaje. Myślę, że zawsze w każdej sytuacji życia są jakieś zasoby, z których warto skorzystać, nie? I oczywiście rozwijać się do tego stopnia, że kiedyś powiemy sobie, no teraz to już w ogóle super, ale że zawsze są takie zasoby, na których możemy się oprzeć w danej sytuacji. Mhm. Dobrze, tutaj Hania jeszcze mi macha ręką, że jeszcze chce dwa zdania dosłownie, bo już kończymy powiedzieć.
Znaczy tak, generalnie tak, że są zasoby, ale często jest tak, że ludzie po prostu ich nie widzą. I w momencie, w którym uświadomią sobie, że jeżeli myślą, że są okropni i do niczego się nie nadają i zaczną nad sobą pracować, żeby stać się w swoich oczach lepszym, to zaczną zauważać, że jednak na przykład mają talent do pisania książek, matematyki, czegokolwiek. I to też sprawi, że zmienią swoje przekonania o sobie.
I stąd właśnie jest moja rada, jak zmienić przekonania. A moja rada brzmi tak, że żeby doświadczać nowych rzeczy, właśnie pisanie, malowanie, tańczenie, nie wiem, wychodzenie do ludzi, cokolwiek i kroczek po kroczku przekonywać się o tym, że o kurczę, dałam radę. W ogóle myślałam, że to będzie trudne. Dałam radę. O, a w tej sytuacji nawet byłam jedna z lepszych. I generalnie jakby próbować różnych doświadczeń Żeby przekonywać się kroczek po kroczku, centymetr po centymetrze, że mogę, umiem, potrafię, nikt mnie nie zjadł, nic się złego nie stało, przeżyłam i w sumie nawet było fajnie. Tak więc z mojej strony to byłoby to. My już będziemy powolutku kończyć ten odcinek. I cóż, słyszymy się z Wami w kolejnym odcinku i mówimy wszyscy razem do usłyszenia.
Do usłyszenia.